Pociąg T L K Boryna do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Łódź Widzew Koluszki Skierniewice Żyrardów Warszawa Zachodnia Warszawa Centralna stoi na torze drugim przy peronie pierwszym. Pociąg T L K Boryna do stacji Warszawa Wschodnia stoi na torze drugim przy peronie pierwszym. Wagony klasy pierwszej objęte są obowiązkową rezerwacją miejsc i znajdują w środku składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w pierwszym wagonie za lokomotywą. Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej zero pięć. Pociąg Regio do stacji Opoczno przez stację Łódź Widzew stoi na torze siódmym przy peronie trzecim. Pociąg Regio do stacji Opoczno stoi na torze siódmym przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie szesnastej czterdzieści jeden. Pociąg osobowy do stacji Kutno przez stację Zgierz stoi na torze ósmym przy peronie piątym. Pociąg osobowy do stacji Kutno stoi na torze ósmym przy peronie piątym. Planowy odjazd pociągu o godzinie szesnastej czterdzieści jeden. Pociąg Regio ze stacji Tomaszów Mazowiecki wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg Regio ze stacji Tomaszów Mazowiecki wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Regio do stacji Opoczno przez stację Łódź Widzew odjedzie z toru siódmego przy peronie trzecim. Pociąg Regio do stacji Opoczno odjedzie z toru siódmego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg osobowy do stacji Kutno przez stację Zgierz odjedzie z toru ósmego przy peronie piątym. Pociąg osobowy do stacji Kutno odjedzie z toru ósmego przy peronie piątym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg osobowy do stacji Sieradz przez stację Pabianice Zduńska Wola stoi na torze dziewiątym przy peronie trzecim. Pociąg osobowy do stacji Sieradz stoi na torze dziewiątym przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie szesnastej pięćdziesiąt. Pociąg Regio ze stacji Poznań Główny wjedzie na tor siódmy przy peronie trzecim. Pociąg Regio ze stacji Poznań Główny wjedzie na tor siódmy przy peronie trzecim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy do stacji Sieradz przez stację Pabianice Zduńska Wola odjedzie z toru dziewiątego przy peronie trzecim. Pociąg osobowy do stacji Sieradz odjedzie z toru dziewiątego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Pociąg T L K Boryna do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Łódź Widzew Koluszki, Skierniewice, Żyrardów, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna stoi na torze drugim przy peronie pierwszym. Pociąg T L K Boryna do stacji Warszawa Wschodnia stoi na torze drugim przy peronie pierwszym. Wagony klasy pierwszej objęte są obowiązkową rezerwacją miejsc i znajdują w środku składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w pierwszym wagonie za lokomotywą. Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej zero pięć. Pociąg osobowy do stacji Łowicz Główny przez stację Zgierz stoi na torze dwunastym przy peronie szóstym. Pociąg osobowy do stacji Łowicz Główny stoi na torze dwunastym przy peronie szóstym. Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej trzynaście. Pociąg T L K Soplica ze stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg T L K Soplica ze stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Przesyłki konduktorskie wydaje kierownik pociągu w pierwszym wagonie za lokomotywą. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Regio do stacji Częstochowa stoi na torze siódmym przy peronie trzecim. Uwaga, sprostowanie do komunikatu. Pociąg Regio do stacji Częstochowa przy stacji Łódź Widzew stoi na torze dziewiątym przy peronie trzecim. Pociąg Regio do stacji Częstochowa stoi na torze dziewiątym przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie szesnastej pięćdziesiąt cztery. Pociąg Regio do stacji Częstochowa przy stacji Łódź Widzew odjedzie z toru dziewiątego przy peronie trzecim. Pociąg Regio do stacji Częstochowa odjedzie z toru dziewiątego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg osobowy ze stacji Kutno do stacji Łódź Widzew przez stację Łódź Chojny wjedzie na tor siódmy przy peronie trzecim. Pociąg osobowy ze stacji Kutno do stacji Łódź Widzew przez stację Łódź Chojny wjedzie na tor siódmy przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Interregio do stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor dziewiąty przy peronie trzecim. Pociąg Interregio ze stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor dziewiąty przy peronie trzecim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg T L K Boryna do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Łódź Widzew Koluszki, Skierniewice, Żyrardów, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna odjedzie z toru drugiego przy peronie pierwszym. Pociąg T L K Boryna do stacji Warszawa Wschodnia odjedzie z toru drugiego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Pociąg osobowy do stacji Łowicz Główny przez stację Zgierz stoi na torze dwunastym przy peronie szóstym. Pociąg osobowy do stacji Łowicz Główny stoi na torze dwunastym przy peronie szóstym. Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej trzynaście. Pociąg osobowy do stacji Łódź Widzew przez stację Łódź Chojny stoi na torze siódmym przy peronie trzecim. Pociąg osobowy do stacji Łódź Widzew stoi na torze siódmym przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej szesnaście.